Cześć, cześć, cześć. Witam Was serdecznie, mówi Ania. Witam Was na moim kanale i zapraszam do tworzenia ze mną kolejnej tygodniówki kwietnia. Mój kwiecień jest, jak widać, jednorożcowo-pastelowo-słodki. Tak, jest Dutch Door, czyli nie ma specjalnego zaskoczenia, jeśli chodzi o zeszły, o początek, o to, co jest w tym roku, o tak. Natomiast, no, jest słodko, dziecinnie, nie wiem, ale w każdym razie jest. Dobra, więc tutaj będzie kolejna tygodniówka, z którą będę teraz miała troszkę walki, ponieważ brakuje mi tutaj numerków. Chociaż jednego mi brakuje tylko. Zobaczymy. Może jakoś to ogarniemy. Jak pewno pamiętacie, albo i nie, tym razem chcę użyć znowu tej taśmy, więc ona czeka sobie tutaj. Chodź tu, kici, kici. I obcinamy. Tutaj będzie Dutch Door. Tu jak widać mam jeszcze zakładki do Dutch Doora, muszę je rozciąć. I rozcinamy Dutch Doora. No i tu mamy co? Teraz tak, tu sobie przykleję coś. To może miejmy teraz takiego jednorożca, który nie robi niczego. Znaczy nie chciałam powiedzieć pożytecznego, ale jak widać tutaj pewno sprząta łazienkę, robi zakupy, a tu niech sobie wreszcie odpocznie ten biedaczek lub biedaczka.
No i co? No i mamy tutaj 14, 20. Ale czy ja tutaj uchował mi się jeszcze ten jeden? Nie, tu mi się nic nie uchowało. Ale to ja może po prostu tutaj dam chmurkę. I na tej chmurce coś napiszę i to będzie to. 15, 16, 18, o tutaj tam 19. I tu się mi nagle miejsca zrobiło więcej. Zobaczcie. No i tu mamy dni tygodnia. Wyrysowałam sobie tą kreskę, ponieważ w poprzednim tygodniu też chciałam pionowe te ramki zmieścić i zdecydowanie ta po tej stronie jest chudsza niż tam. Może tym razem będą równe w miarę. Swoją drogą niektóre te polskie dni, znaczy nazwy dni są takie długie. Znaczy tak, ja się ogólnie nie dziwię, że bardzo wiele osób planuje i używa nazw angielskich. No bo przykładowo takie to do jest zdecydowanie bardziej kompaktowe niż do zrobienia albo tengo que hacer w innych językach, znaczy po polsku i po hiszpańsku akurat. Natomiast no wiadomo, znaczy taki, u mnie będzie jak znam życie mieszanka językowa. Mam naklejki po polsku, ponieważ, znaczy tak, mam dni po polsku, ponieważ mam takie właśnie naklejki. A może ja sobie, chociaż, dobra, zobaczymy. Dobra. Dobra, tutaj znowu damy I znowu tutaj damy niebieski. No i tak. Co my tu mamy? No to mamy. Co mamy? Tutaj sobie odłożę. I teraz co? Tabelki. No tabelki. I wyszły nieco równiejszej szerokości, czy nadal nie za bardzo? Nadal nie jest idealnie. No ale widocznie tak musi być. Już dół zrobię tak samo, żeby nie było takich nieestetycznych przesunięć. Powinna była kratkę przesunąć, o tak powiem. Pewno by to wystarczyło. Ale i tak to wygląda moim zdaniem całkiem, całkiem. Tutaj tak samo zrobimy. Dobra. Ha, i teraz czy zrobić sobotę tak? A ja tą sobotę zrobię inaczej, a na środku dam naklejkę tutaj.
No i tutaj końcówka tak jak zawsze. No i myślę, że wygląda to fajnie. Podoba mi się. I teraz potuszujemy coś tutaj. No i tak. I tak sobie pomyślałam, że dam tutaj to. I jest zupełnie, zupełnie fajnie. Jeszcze dam tego jednego kwiatka gdzieś tu. I sobie arkusik wędruje do kosza. Gdzie jest ten niebieski? No i tu muszę wypisać 14. I wiecie, co nawet nie szczególnie przeszkadza, że tutaj nie ma tego jednorożca? Tak myślę. A jak jest wasza opinia? Bo już z następnymi będzie prościej. 4, 5, 6, 7. I znowu zobaczcie, nie zużyję wszystkich jednorożców.
Troszkę byłam taka sceptyczna, jak chyba zawsze. Wiecie co? I bardzo mi się podoba ten efekt. Następną tą taśmę sobie też zaznaczę, że po prostu dam ją tak tutaj, o, żeby ona odrobinkę wystawała i muszę powiedzieć, bardzo ładny efekt i dam tą jasną. Więc jak się podoba? Byłam sceptyczna, ale teraz jestem na tak. Zdecydowanie tak, tak, tak. No to słuchajcie. Wychodzi na to, że ja już kończę mój kwiecień. Jeszcze. No i tutaj już. I zobaczcie, że jeszcze tak naprawdę maj spokojnie wejdzie i chyba jak sobie to gdzieś rozpisywałam, to jeszcze mi nawet czerwiec się zmieści. Ha. No widzicie? W sumie bardzo mi się te tygodniówki takie kompaktowe podobają. I myślę, że w najbliższym czasie nie będę robić tych takich na dwóch rozkładówkach. Takich jak jedną miałam w styczniu. Trochę za dużo. No to słuchajcie. Ja zamierzam się zabrać za ostatnią tygodniówkę. Potem jeszcze strona z notatkami i tyle. No to słuchajcie, tak mój kwiecień jest właśnie taki. Jednorożcowo słodki i tak dalej. Bardzo mi się podoba, mimo początkowego sceptycyzmu. No i tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za Waszą obecność, za to, że jesteście tutaj i mnie wspieracie w tworzeniu. I słuchajcie, dziękuję Wam za komentarze, za obecność i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa.